Cześć, nazywam się Ania i witam Was na moim podcaście PrzygodowAnia. Jest to miejsce, gdzie opowiadam o śmiesznych historiach i przygodach z mojego życia. Nowe odcinki ukazują się co piątek na Spotify oraz na YouTubie. Dzisiaj przygotowałam dla Was kilka historii, których motywem przewodnim będzie, a w sumie będą napoje oraz inne płyny. Zapraszam! Wyobraźcie sobie mój pierwszy tydzień na studiach. Nowe miasto, nowi ludzie i nowy etap w życiu. Przeprowadziłam się do Opola i nie znam tam praktycznie nikogo, oprócz mojej kuzynki Kasi, która w tym samym czasie zaczynała studia, jednak na innym kierunku, wydziale oraz nie zamieszkała w Opolu, po prostu dojeżdżała na zajęcia codziennie. Ja miałam swój pokój w akademiku obok wydziału i w pierwszym tygodniu wybrałam się tam na zajęcia wraz z moimi nowymi koleżankami Martyną oraz Anią. Imienniczkę moją z tego miejsca bardzo serdecznie pozdrawiam, ponieważ wiem, że słucha moich odcinków na bieżąco. I tak z dziewczynami wybrałyśmy się do budynku naszego wydziału i okazało się, że jest tam automat z napojami gorącymi i można tam kupić moją ulubioną kremową czekoladę. W mieście rodzinnym podobny automat znajdował się w szpitalu i często tam ten napój kupowałam, dlatego gdy zobaczyłam identyczny automat na wydziale, to popędziłam, aby zakupić sobie ten słodki napój. Wrzuciłam monety, wzięłam kubeczek i poszłyśmy pod salę. Gdy wspinałyśmy się po schodach, ja w pewnym momencie się potknęłam i rozlałam całą zawartość kubeczka na białą ścianę. Na początku szok i niedowierzanie, potem popatrzyłam w prawo, w lewo, nikogo nie było, zerknęłam jeszcze, czy są kamery i pobiegłyśmy. Potem wybuch śmiechu. Ja ogólnie tak mam, że gdy się stresuję, to po prostu się śmieję. No i tak uciekłyśmy, poszłyśmy na zajęcia. Ja jednak miałam wyrzuty sumienia i na następny dzień wróciłam na wydział, podeszłam do pani od recepcji, opowiedziałam całą historię, przeprosiłam za pobrudzenie ściany. Jednak ona się uśmiechnęła, powiedziała, że nic się nie stało, ponieważ ściany były pomalowane taką specjalną farbą i można było z niej wszystkie plamy zmyć. I tak się stało. Plama czekoladowa znikła. Białe ściany i brązowe płyny mnie chyba prześladują. Niedawno doświadczyłam podobnej sytuacji w swoim wynajmowanym mieszkaniu w Warszawie. Przygotowywałam coś pysznego do jedzenia. Był to chyba pad thai. Mieszałam coś na patelni, a obok stała duża butelka sosu sojowego ciemnego. W pewnym momencie gwałtownie podniosłam patelnię, bo chyba chciałam przerzucić makaron na talerz i strąciłam z całej siły butelkę, która oczywiście była otwarta, a sos chlapnął na wszystkie strony. Największa jego ilość poleciała na białą ścianę, która z jednej strony otoczona była płytkami, jednak płyn trafił na tę część nieosłoniętą. Na szybko trochę powycierałam plamę, po cienku wydawało mi się, że ściana jest czysta i zabrałam się do konsumowania mojego pysznego makaronu w towarzystwie serialu. Rano jednak okazało się, że wielkie brązowe plamy zostały i nie da się ich zmyć. No cóż, jak będę się wyprowadzać z tego mieszkania, to chyba nabędę nową umiejętność. Nauczę się malować ściany, bo chyba będę musiała to zrobić, jeżeli chcę odzyskać kaucję w wysokości 2000 zł. Jest o co walczyć. Wydawać by się mogło, że wszelkiego rodzaju płyny są dla mnie problematyczne, jednak zdarzają się też inne historie. W poprzedniej pracy mieliśmy imprezę firmową i odbywało się to w zimę, obowiązywały stroje wieczorowe. Impreza miała miejsce w hotelu. Ja jako świeża weganka nie byłam pewna, czy będę miała co jeść. Dlatego zaopatrzyłam się w deser przygotowany przez taką firmę cateringową, która pojawiała się u nas w firmie. W słoiczku były nasiona chia na mleczku kokosowym, do tego mango oraz banan. Zapakowałam to do torebki i poszłam na imprezę. Na miejscu okazało się, że jednak oprócz mięsa serwowano też warzywa, owoce i różnego rodzaju dodatki. Dlatego nie umarłam z głodu i nie musiałam wyciągać mojej ostatniej deski ratunkowej z torebki. Przetańczyłam całą noc i nad ranem wróciłam do domu. Położyłam się od razu spać, oczywiście zmyłam makijaż i zasnęłam. Gdy już odespałam swoje, to wstałam i stwierdziłam, że deserek będzie idealny na śniadanie. Dlatego poszłam po moją torebkę, otworzyłam ją, a tu niespodzianka. Deserek się pobił, wszędzie było dużo szkła, dużo owoców i co najgorsze nasion chia, które nawet tak wsiąkły w moją torebkę i plamy nie zeszły, nawet po praniu. Na szczęście nie miałam tam nic cennego. To były wszystkie historie, które wydarzyły się w Polsce w związku z tym, że dalej panuje pandemia koronawirusa. Wprawdzie już niedługo, bo 13 czerwca otwierają się granice, jednak póki co nie podróżuję, dlatego wracam do wspomnień i będzie troszkę historii z moich poprzednich podróży. Jednym z ciekawszych miejsc, które zrobiło na mnie bardzo fajne wrażenie i nadal chcę tam wracać, jest Budapeszt. Mam tam swoją bardzo dobrą koleżankę Ester z którą spotykamy się systematycznie. Poznałyśmy się w Stambule na wymianie studenckiej. Potem ja przyjechałam do Budapesztu, ona do Wrocławia. Następnie odwiedziła mnie w Azerbejdżanie, a ostatnio spotkałyśmy się w Warszawie. Której zimie ja wybrałam się do Budapesztu i właśnie u niej nocowałam. Był to bardzo krótki wyjazd na weekend. Bardzo dużo chodziłyśmy. W sumie chodziliśmy, ponieważ Mieszko też przyjechał. Dużo chodziliśmy, zwiedzaliśmy i w ostatnią noc wieczorem wybraliśmy się do sklepu na zakupy, ponieważ w tamtym okresie na Węgrzech niedziele były niehandlowe, dlatego musieliśmy się zaopatrzyć na bardzo długą, długą podróż. Kupiliśmy jakieś picie, napoje, oczywiście przekąski i poszliśmy całą grupą do bardzo turystycznego miejsca w Budapeszcie. To jest taki pub, który się nazywa Szimpla. Jest tam bardzo nietypowy wystrój. Budynek wygląda trochę jak z ruiny, ściany są bardzo zniszczone, popisane, ale też jest tam bardzo dużo dodatków w postaci lamp, trabantów i oczywiście stołów i różnego rodzaju krzeseł. Miejsce jest bardzo turystyczne i dlatego postanowiliśmy się tam wybrać. Usiedliśmy całą grupą przy takich bardzo wysokich barowych krzesłach i stoliku i rozmawialiśmy. Wszystko było w jak najlepszym porządku. Gdy minęło troszkę czasu, postanowiliśmy, że musimy się zbierać, ponieważ czeka nas poranna pobudka. Podnieśliśmy z ziemi swoje zakupy i wybraliśmy się na metro. Po drodze okazało się, że coś tak kropelka po kropelce kapie z mojej torby. Nie za bardzo wiedziałam, o co chodzi. Po drodze weszliśmy jeszcze do takiego sklepu a la Żabka. No i było coraz więcej tych kropel i tak myślę, o co chodzi. Gdy otworzyłam moją torebkę, okazało się, że mój 2-litrowy sok jabłkowy eksplodował. Niestety moja torebka nie była zbyt chłonna, dlatego po prostu te krople leciały na ziemię i zostawiały po sobie ślady. Myślę, że w tym pubie, w którym byliśmy, ktoś najwyraźniej zeskoczył albo nadepnął moją torebkę i wtedy doszło do wybuchu. Bardzo się śmialiśmy, że ja idąc zostawiałam za sobą znaki i ten sok naprawdę się tak wylał, że aż moje pieniądze papierowe były całe mokre. Na szczęście przed snem położyłam wszystkie mokre elementy, w tym banknoty oraz torebkę powiesiłam na kaloryferze i rano wszystko było suche. Oczywiście rano prawie zaspaliśmy na naszego busa, ponieważ budzik nie zadzwonił, jednak w porę się obudziliśmy i popędziliśmy na dworzec. W Budapeszcie miałam jeszcze inną ciekawą historię. To było akurat lato i wybrałam się tam z moją przyjaciółką Adeliną. Cały czas niedziele były niehandlowe, dlatego w sobotę przed pójściem na imprezę poszłyśmy do sklepu, aby kupić sobie coś do makaronu, no a żeby następnego dnia zjeść coś ciepłego, pożywnego, no i taniego. Zakupy były zrobione, wybór padł na pesto w słoiczku, schowałam go do torebki i poszliśmy do klubu. Okazało się, że przed wejściem ochroniarze sprawdzali torebki. Wyobraźcie sobie, jaką mieli minę, gdy ja swoją torebkę otworzyłam i pokazałam zawartość. Byli zaskoczeni, śmiali się i nie mogli zrozumieć, co ten słoiczek tam robi. Ja oczywiście wytłumaczyłam, że no niestety w niedzielę sklepy są pozamykane, no a trzeba coś jeść, nie chcemy paść z głodu. I tak panowie nas z uśmiechem wpuścili, najwyraźniej nie uznali, że pesto może być niebezpiecznym narzędziem i nasze tańce zakończyły się pamiątkowym zdjęciem w klubie z głównym bohaterem, jakim było pesto. A jak pojawiają się historie z moich podróży, to oczywiście nie może zabraknąć wzmianki o Azerbejdżanie i Turcji, o miejscach, gdzie spędziłam najwięcej czasu. Poza Polską oczywiście. Tak jak wspominałam ostatnio, kultura picia herbaty w Azerbejdżanie, jak i w Turcji jest bardzo ważna, jednak w kraju ze stolicą w Ankarze kawa również odgrywa bardzo istotną rolę. Pije się tak zwaną kawę turecką, palone następnie drobno zmielone ziarna kawowca są zagotowywane w tygielku i oczywiście słodzone. Serwuje się napój w małych filiżankach. Kawa w Turcji oprócz takiej roli towarzyskiej ma też bardzo istotne znaczenie, jeżeli chodzi o zaręczyny. Tradycja nakazuje, aby mężczyzna, który chce się ożenić z dziewczyną, musi się do niej wybrać ze swoimi rodzicami. Ojciec przyszłego pana młodego pyta rodziców przyszłej panny młodej o jej rękę. Gdy odpowiedź będzie pozytywna, to panna młoda przygotowuje dla wszystkich kawę. Serwowana jest ona od najstarszej osoby do najmłodszej, jednak ostatnią osobą, która otrzymuje kawę, jest przyszły pan młody i ta kawa jest wyjątkowa, ponieważ nie dodaje się tam cukru, tylko pieprz i sól. Jest to sposób, aby sprawdzić, czy miłość wybranka jest wystarczająco mocna. Gdy mężczyzna wypije całą filiżankę kawy, oznacza, że naprawdę kocha swoją przyszłą żonę. I oprócz tego elementu zaręczynowego Kawa jest też bardzo istotna w takim życiu codziennym. Bardzo często młode dziewczyny, no i też starsze, piją kawę, a potem wróżą z fusów. Jest to tak zwane falan bakmak i są nawet takie miejsca, gdzie w kawiarniach zatrudnione są specjalne panie, takie wróżki od fusów z kawy. Ale oczywiście zawsze też można poprosić jakąś koleżankę, znajomą, a w ostateczności użyć aplikacji na telefon. I tak, jak wygląda takie wróżenie z kawy? Najpierw trzeba oczywiście napój wypić. Gdy się go skończy, filiżankę przewraca się do góry nogami i kładzie na talerzyk. Odczekuje się kilka minut, aż ten cały płyn z fusów spłynie. Następnie podnosi się filiżankę i na brzegach tego naczynia formują się pewne wzory, ślady i na jej podstawie przewiduje się przyszłość. Ja nienawidzę kawy. Kto mnie zna, to o tym wie. Jestem maniaczką herbaty, nienawidzę smaku kawy, nie piję ani żadnego cappuccino, nie jem tiramisu. Wydaje mi się, że to jest troszkę związane z przedszkolem, bo mam traumę z picia kawy zbożowej Inki, ale ogólnie to nie piję kawy. Ale raz pojawił się wyjątek. Moja przyjaciółka Ewa wróciła z Erasmusa w Turcji. To było jeszcze zanim ja pierwszy raz pojechałam do tego kraju. Przywiozła charakterystyczny tygielek, filiżanki, no i kawę turecką. Zaproponowała mi przygotowanie tego napoju i wróżbę. A ja jako fanka różnego rodzaju testów, wróżb i horoskopów zgodziłam się, postanowiłam, że dobra, poświęcę się dla tej wróżby. Samo picie tej maleńkiej kawy było dla mnie długotrwałe. Próbowałam różnych sposobów, aby ten napój wypić. Zatykałam nos, piłam malutkimi łyczkami, ale to nie pomagało. W końcu stwierdziłam, że potraktuję tą kawę jak kieliszek wódki. Po prostu wypiłam filiżankę na raz. Gdy tego dokonałam, byłam bardzo ucieszona i nie mogłam się doczekać wróżby. Ewa wzięła filiżankę, oczywiście obróciła do góry nogami, odczekałyśmy kilka minut. Potem patrzymy, a w filiżance praktycznie nic nie ma. Fusy znikły. Niestety okazało się, że ja najprawdopodobniej te fusy z kawą wypiłam i niestety moje poświęcenie poszło na marne. Nie było z czego wróżyć. Turecką kawę piłam też w samej Turcji. Gdy wybrałam się w ostatnią podróż po tym kraju, wylądowałam w Diyarbakır, nocowałam u takiej dziewczyny i jej brata. Oczywiście rano mieliśmy pyszne śniadanie, a potem bez pytania Bez żadnego słowa ta dziewczyna przygotowała mi turecką kawę. Ja nie chciałam być niemiła i tak łyczek po łyczku wypiłam ten napój. Udało się, ale wróżenia nie było. Powiem Wam, że może nie była ta kawa przeokropna, oczywiście też niepyszna. Jakoś udało mi się ją wypić bez grymasu na twarzy, a nie jest to u mnie łatwe, ponieważ no raczej wydaje mi się, że u mnie wszystkie emocje są wypisane na twarzy, dlatego musiałam się troszkę maskować, ale oczywiście byłam bardzo wdzięczna za przygotowaną kawę i ją wypiłam. Po Diyarbakır wybrałam się do bardzo turystycznego miejsca w Turcji, jakim jest Antalya. Tam spędzałam czas z moimi koleżankami, chodziłyśmy na karaoke, do pubów. Pojechałam też na jedną wycieczkę, aby zwiedzić wodospady. Oczywiście nie obyło się też bez plaży i morza. W ostatnią noc moja koleżanka, nazwijmy ją Aisha, zaproponowała, abyśmy pojechały do klubu. Akurat był tam koncert bardzo znanego DJ-a tureckiego, który się nazywa Burak Yeter i jest twórcą hitu Tuesday. Bardzo polecam, żebyście posłuchali, ale myślę, że tę piosenkę znacie, ponieważ bardzo często pojawiała się w radiu. I my pojechałyśmy do klubu ze znajomymi Aisha. Była nas czwórka. W samym miejscu było bardzo dużo osób, to był środek sezonu turystycznego, sierpień. Udało nam się znaleźć jakieś miejsce przy stoliku i tak sobie staliśmy, tańczyliśmy lekko. W pewnym momencie obok nas stanęły dwie dziewczyny rosyjskojęzyczne. Wydaje mi się, że były z Rosji, ale też nie jestem tego pewna. I tak tańczyłyśmy, one jakby stały obok nas i w pewnym momencie drink jednej z nich spadł na ziemię i się pobił. Ludzie z obsługi podeszli, posprzątali wszystko i wtedy ta dziewczyna zaczęła coś do mnie mówić po rosyjsku. Ja nic nie rozumiałam, oczywiście nie znam rosyjskiego, ale też było bardzo głośno. W końcu jedna osoba przetłumaczyła to, co ta dziewczyna mówiła, a uważała ona, że to ja jej pobiłam tego drinka i oczekuje, że jej go odkupię. Ja się nie zgodziłam, ponieważ ja naprawdę nie dotknęłam nawet tej szklanki. Sama spadła albo ona ją zrzuciła, no więc stwierdziłam, że nie ma problemu. Jednak ta dziewczyna nie była zbyt zadowolona i zaczęła nas troszkę prowokować. Tu lekko coś szturchnęła, tu popchnęła. W końcu tak popchnęła moją koleżankę Aiszę, że ta upadła na stół i prawie go przewróciła. Aisha się bardzo zdenerwowała, wzięła butelkę mojej wody Odkręciła ją i prawie całą jej zawartość wylała na tę dziewczynę. Ona się bardzo zdenerwowała, wzięła moją torebkę, rzuciła nią w Ajszę. Wszystkie rzeczy z mojej torebki wypadły. Musiałam je pozbierać, był tam nawet mój telefon. Potem Ajsze wyszła, dziewczyna za nią pobiegła, trochę się poszarpały. Ajsze została chyba przez tę dziewczynę uderzona w twarz, ale na szczęście przybiegła ochrona, rozdzieliła dziewczyny i my wróciłyśmy do domu, ale Ajsze zdążyła dowiedzieć się, jak ta dziewczyna miała na imię, więc zdobyła jej dane, zgłosiła sprawę na policję. Załatwiła chyba sobie jakąś taką obdukcję, ponieważ ta dziewczyna raz ją uderzyła, a Ajsze nic jej nie zrobiła i zdobyła jej dane, zgłosiła tam, gdzie trzeba i powiedziała mi, że ta dziewczyna już tak łatwo sobie do Turcji nie przyjedzie, ponieważ będzie miała problemy. Nie wiem, co to dokładnie oznaczało. Nie chciałam się wdawać w szczegóły, jednak jedno jest pewne. Z Turczynkami lepiej nie zadzierać, a zwłaszcza z moją koleżanką Ajsze. A teraz czas na Azerbejdżan i opowieść o herbacie, której nie było. Jednak zacznijmy od początku. Ja z Gandży, w której mieszkałam, bardzo często jeździłam do Baku. I pewnego dnia akurat wracałam ze stolicy do Gandży, tradycyjnie autobusem. Podróż trwała wiele godzin. W Azerbejdżanie, jak i w Turcji jest pewna zasada, a mianowicie w takiej komunikacji pociągami czy autobusami obca kobieta nie może siedzieć obok obcego mężczyzny. I tak bilety można kupować na przykład w Azerbejdżanie u kierowcy. Podchodzi się wtedy do takiej osoby. Kierowca ma swój kajecik, gdzie zaznacza, gdzie dana osoba usiądzie i jakiej jest płci. I osobie kupującej bilet nie podaje go w wersji papierowej, tylko nadaje numer. Mówi ci miejsce powiedzmy 15. I ja dostałam jakieś miejsce, zajęłam je i potem widziałam, że pewien mężczyzna chodził w tem i z powrotem. Ja sobie myślę, no co on tak chodzi w tej we w te, no mógłby w końcu usiąść. A on tak ciągle zerka w moją stronę. I okazało się, że nagle obok mnie usiadł. Stwierdziłam, że to jest troszkę dziwne w tym kraju, ponieważ są tu zasady, jakie są. No ale stwierdziłam, no trudno. I wtem kierowca zaczął krzyczeć na tego pana, że usiadł obok mnie. Okazało się, że nadano panu numer właśnie obok mnie, pomylili się, zamiast chyba dać powiedzmy w rzędzie obok, to nadali numerek zaraz obok mnie, przy mnie, nakrzyczeli na niego, kazali mu usiąść obok i na miejscu tego pana usiadła taka starsza pani. Na początku oczywiście Wymiana zdań, co ja robię w Azerbejdżanie, czemu tu jestem, gdzie jadę i tak dalej, i tak dalej. Było bardzo miło. Potem ja odsłoniłam firankę, ponieważ chciałam zobaczyć, jaki jest widok za oknem, ale okazało się, że okna nie było. Zamiast szybę wstawiono deskę drewnianą. No więc widoku nie było. Pani bardzo się oburzyła i zaczęła krzyczeć, co to jest, czy my jedziemy, co to za okno. No ale potem się musiała uspokoić. W którymś momencie zaproponowała mi coś do jedzenia i picia, oczywiście herbatkę. Ja, jako wielka miłośniczka herbatki, nie odmówiłam tego napoju. Pani mi dała plastikowy kubeczek, otworzyła termos, nalała płyn i okazało się, że zamiast herbaty była woda, ale gorąca. Więc wydaje mi się, że albo pani zapomniała tam dodać herbaty, albo myślała, że ja będę miała swoją torebkę z herbatą. Ja jednak wypiłam tą gorącą wodę i podziękowałam pani bardzo za poczęstunek. Muszę wam powiedzieć, że ta kobieta była bardzo ciekawa, taka charakterna. Hala, bo tak nazywa się takie starsze pani w Azerbejdżanie, pokłóciła się z pasażerem, który siedział przed nami. On opuścił sobie siedzenie, tak że prawie leżał na kolanach pani. Ona go skarciła, powiedziała, że ma się podnieść. On po krótkiej wymianie zdań jednak to zrobił. Jednak gdy Hala tylko zamknęła oczy, on znowu opuszczał to siedzenie. Więc powiem wam, że podróże autobusami z lat 90. były zawsze ciekawe, nigdy nie było nudno. A jak herbatka, to jeszcze na koniec historia z Maroko. Kraj ten słynie z przepysznej zielonej herbatki podawanej z miętą i z dużą ilością cukru. Ja nie lubię ogólnie mięty, no chyba że jest podawana z cukrem. To co innego. W zeszłe wakacje właśnie wybraliśmy się do Maroka z Mieszkiem. Spędziliśmy tam praktycznie 2 tygodnie. Zwiedziliśmy bardzo dużo miejsc i wszędzie zamawialiśmy marokańską herbatę z cukrem. Było gorąco, ale oczywiście herbatka gorąca zawsze znajdowała się na stole. Jednak po takich kilku szklankach bardzo dużej ilości cukru stwierdziłam, że no potrzebuję czegoś gorzkiego. Najlepsza będzie taka czarna herbatka. W jednym miejscu taką zamówiłam, się bardzo ucieszyłam, gdy podano mi Lipton, ponieważ bardzo ją lubię. Oczywiście moi koledzy z Azerbejdżanu i z Turcji nie za bardzo za nią przepadają, jak za ogólnie różnego rodzaju torebkami, herbatami z torebki. Jednak ja akurat Lipton lubię i się ucieszyłam, że taką otrzymałam w Maroko i powiedziałam do Mieszka, no w końcu napiję się pysznej, gorzkiej, czarnej herbaty.
Wzięłam łyk i okazało się, że tak. Posłodzono ją po marokańsku, czyli z dobrych kilka łyżeczek cukru tam było. Ja napój wypiłam, już nie chciałam narzekać. Zawsze to była jakaś odmiana. Zamiast słodkiej marokańskiej zielonej herbaty z miętą miałam słodką marokańską herbatę czarną. Ale oczywiście po powrocie z Maroka bardzo tęsknię za tą herbatą. Na szczęście można ją łatwo przygotować. Wystarczy tylko zaparzyć zieloną herbatę, dodać kilka listków mięty, mogą być albo świeże, albo suszone, no i kilka dobrych łyżeczek cukru. Ja od czasu do czasu sobie taką herbatkę w domu przyrządzam. Mam nawet piękny imbryczek, tackę i dwie szklaneczki zakupione w Maroko. W wolnej chwili bardzo Was zachęcam, żebyście spróbowali sobie ten napój, bo naprawdę jest bardzo, bardzo pyszny i od czasu do czasu można się pokusić na taki słodki napój. Dziękuję bardzo za wysłuchanie moich opowieści. Mam nadzieję, że w którymś momencie uśmiech pojawił się na Waszej twarzy i może dowiedzieliście się czegoś nowego, może o sposobie przyrządzania marokańskiej herbaty albo o znaczeniu kawy w Turcji. Zapraszam Was na kolejny odcinek w piątek. Pa!